Siemano. Nadszedł czas, żeby sobie zrobić w końcu taki generator P W M z wyjściem mocy. Tutaj mam taki, no bez wyjścia mocy. Zwykły generator, tutaj zasilanie, no i wyjście impulsów. Chcę do tego dołożyć MOSFET. Tu jakiś taki koślawy znalazłem. Już nigdzie go nie wykorzystam, on jest sprawny, więc do tego się nada. Obudowa. Jakaś taka po alarmie jakimś samochodowym. Czasami zbieram. Zrobię złącze zasilania takie wtykane. Będę mógł sobie tam podłączyć zwykły zasilacz dwanaście woltów na wyjazdach, jak będę potrzebował. Albo taką przejściówkę tutaj do, do zasilacza na banany, nie? Wyjście chciałem też zrobić na banany, na takie, nie? Tylko nie mogę znaleźć gdzieś. Więc dam na krokodylki. No, takie większe mam, ale niech będą. No i jak ja to planuję zrobić? Tutaj jest taka szpara brzydka. Tu znalazłem taki radiator. Ja go tutaj przymocuję, o, żeby się chłodził ten MOSFET. Muszę go trochę umyć, bo jest zakurzony. Tutaj chcę wkomponować ten moduł. No, na głębokość wejdzie. No i co? No i tak bym to chciał zrobić. Dam jeszcze przekładkę na tranzystor, żeby tutaj nie występował żaden potencjał na tym radiatorze. Także trzeba będzie dać taką izolację. No i śrubka też musi być z taką tulejką, nie? Izolacyjną. Tak planuję to zrobić. Jeszcze jakieś rezystory będą tutaj na bramkę potrzebne, a to sobie ja dobiorę eksperymentalnie. Mam nadzieję, że mi się to tutaj zmieści wszystko. Wytnę sobie tutaj. Tutaj jest jeszcze jakieś takie o, okienko, jakaś rewizja. O. Nie wiem, czy mi to nie będzie tutaj przeszkadzać. Ewentualnie znajdę inną obudowę, może jakąś. Zobaczę. Dobra, coś tam działam. A, moduł jest do dwudziestu woltów. A czasami jak będzie trzeba dwadzieścia cztery podłączyć, to żeby się nie uszkodził, dam jeszcze na zasilaniu stabilizator dwunastowoltowy też jakiś tutaj używany. Dobra, składam. No i dobra, no i wyżnąłem to dremelkiem. Nawet chyba prosto. O, się tu syf zrobił. Piłę musiałem wymienić, bo już się stępiła. Stępiła. W ogóle to sorry, że taki nieogolony jestem, ale nie było czasu. Dobra. Biorę się za montaż tego radiatora. On tutaj jest w ogóle krzywy. Idę go trochę wyprostować i trochę umyć, bo jest trochę skórzany.
Mam coś już porobione. Tutaj sobie wywierciłem otwory na, żeby przykręcić ten radiator. O tak tutaj, nie? Na radiatorze już mam ten MOSFET i ten stabilizator napięcia. Tu jeszcze sobie postonano pomiędzy masą a wejściem i między masą a wyjściem dałem sobie sto nano, żeby się coś nie wzbudzało. I pomyślałem sobie, że jedno wyprowadzenie będzie taktowane MOSFETem do masy, a drugie może być yy, zasilaniem, nie? Ale zamontuję sobie taki przełącznik, który będzie nam przełączał albo będzie plus, plus i masą sterowane, albo będzie po prostu masa i wyjście MOSFETA, że tylko będzie zwierać, nie? Tak sobie to pomyślałem, że będzie można sobie tak przełączać. Znalazłem jeszcze też mniejsze krokodylki, będą takie chyba bardziej pasowne. Dobra, jakoś to zaczyna wyglądać. No dobra. Przesadziłem z tym wyglądem. Jeszcze muszę tutaj zasilanie gdzieś wkomponować. Mam nadzieję, że mi się zmieści. Może być kłopot. Nie, zmieści się tutaj. Poniżej dam ten przełącznik. Dobra, składam to do kupy i patrzymy, jak to działa. Dałem sobie jeszcze tutaj pomiędzy bramką a, a źródłem rezystor dziesięć kilo, żeby, żeby ściągnąć do masy e, bramkę, nie? Dobra, składam to, zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Tak by to wyglądało. Upchnięte trochę. Nie, może ten ujemny gdzieś tu tak trochę na skos idzie. A niech sobie idzie. Tu będzie to wyjście. A jeszcze krokodylki. Tak by to wyszło. O. Co to tak krzywo? A może to, to takie wrażenie sprawia, że to jest dwukolorowe. Tutaj jest ten przełącznik. Wyjście prądowe i wyjście bezprądowe. Diody na wyjściu tutaj gaszącej nie daję celowo. Zobaczę, czy się coś stanie z tym MOSFETem, czy się nie stanie. Szczególnie przy sterowaniu indukcyjnych rzeczy, typu jakieś, nie wiem, wtryskiwacze, silniki. No, a dla testów sobie zostawię bez na razie. Dobra, sprzątam tu, składam to i podłączamy, patrzymy, czy to w ogóle działa. Gdzieś miałem żarówkę taką. Jest H cztery z przepalonym włóknem świateł mijania. Zawsze się przepala światło mijania, chociaż jak ktoś ma bardzo dużego pecha, to może mu się zawsze przepalać włókno od świateł drogowych. Ok, sprzątam i patrzymy. Dobra, mamy to. Chciałbym sobie tylko coś może podłożyć. Albo tak to.
Kabelek mam już tutaj średni bardzo. O, jak piszczy. O, teraz w ogóle nie piszczy bez stu procent. Bardzo to piszczy. Ale co tu piszczy? Żarówka. Nie, no wszystko piszczy. A niech sobie piszczy. Działa. Zobaczymy tylko, jak się to będzie grzało. Zostawię to na jakiś czas, tylko musiałbym coś tu podłożyć. Mam tutaj starą cynę. O, może tak. Ile dać mu? pięćdziesiąt procent? A, damy trzydzieści procent. Pobór prądu dwa trzy ampera. Dobra, zostawiam to tak. piętnasta trzydzieści. Przyjdę za, nie wiem, za pięć minut przyjdę i zobaczymy pod termowizją, jak to się nagrzał ten radiator. No na razie jest zimny. Ok, którą to mamy? piętnasta trzydzieści sześć. Wziąłem sobie ten miernik. No, tutaj nam się odbija, bo tutaj jest powierzchnia taka lustrzana, tutaj jest czarne. To na tym czarnym sobie zmierzę. dwadzieścia siedem stopni, no tutaj się odbija. No nie jest wyczuwalne ciepło. Żarówka osiemdziesiąt dwa. Tak by to wyglądało. Czyli no nie grzeje się. Ok, podłączyłem sobie przepustnicę. Wypełnienie zwiększam. Przepustnica się otwiera.
Zmniejszam, się zamyka. Działa. Możemy sobie też wtryskiwacze testować. No tutaj przyniosłem taką listwę wtryskową gazową. Trochę ją umyłem z jakiegoś takiego kurzu. Ustawiłem sobie tutaj pięć herców. Wypełnienie około pięćdziesiąt procent, no tam czterdzieści pięć jest bez różnicy. I nam cyka, nie? Kolejny. Częstotliwość sobie zmienię, tu przyłożę sobie albo jeden herc. jeden herc. Proste, proste, ale się przydaje. Dobra, skręciłem to już na gotowo. Tutaj jest to złącze. Przełącznik, wyjście prądowe, bezprądowe. No wygląda to. No to nie wygląda, nie? Ale, ale działa. Można postawić na radiatorze? Nie, nie stoi na radiatorze. To musi być używane tak. Dobra, nabazgrałem schemat taki prosty. No to jest prosty schemat, tu żadnych dziwnych rzeczy, wynalazków nie ma. Wyjście jest bardzo proste, tylko na MOSFEcie, żadne tam skomplikowane jakieś wyjścia mocy. Tu mamy ten generator P W M. Wystarczy sobie wpisać. Widziałem, że też są takie już z MOSFETem na wyjściu, ale no nie wiem, taki miałem. Wystarczy sobie wpisać generator P W M i wyskoczy tam w goglach. Nie jest to drogie. To jest nasz generator. Tutaj zasilanie jest podane przez stabilizator dwunastowoltowy siedem osiem dwanaście. Na wejściu, jak i na wyjściu kondensatory sto nano. Ja tutaj nie, nie napisałem, że to sto nano, sto nano. I teraz tak, tutaj jest ten MOSFET wyjściowy. Bramka jest do masy przez rezystor dziesięć kilo. No i mamy tutaj to wyjście. No i tutaj jest ten przełącznik, wyjście beznapięciowe i napięciowe. Jak podłączymy w tą stronę, to bierze nam tutaj bezpośrednio z plusa, a z drugiej strony zamyka nam obwód, obwód przez MOSFET do masy, nie? A jak nie chcemy, bo na przykład jakiś prędkościomierz będziemy testowali czy coś, który tam już ma wejście prędkości podciągnięte do plusa, więc przełączy, wystarczy przełączyć sobie tutaj na wyjście beznapięciowe, to podłączyć tam do masy licznika, a to pod wejście prędkościomierza licznika i wtedy możemy korzystać tak jakby bez tego, no bez, bez stopnia mocy, no, no niby będzie tutaj ten MOSFET, ale będzie to beznapięciowo, nie? A jeżeli przełączymy sobie tutaj na napięcie, to możemy sobie na wyjściu bezpośrednio już bez niczego podłączyć odbiornik, nie? Czy to żarówkę, czy to silnik przepustnicy, czy inny silnik, nie? Żeby przetestować, także no będzie przynajmniej w kupie, bo tak jak potrzebowałem, to ten MOSFET sobie tu lutowałem na zewnątrz, gdzieś tu kable, przewody. A tak to jest w jednym, w jednym pudełku, że tak powiem. I jeszcze radiator, bo on tam troszkę się grzał, bez radiatora to się troszkę grzeje. Tutaj no nie grzeje się praktycznie wcale przy tych mocach, przy tych obciążeniach, co tutaj teraz testowałem, nie? Tyle. Na razie, do zaś.